Piąty dzień zaczynam tutaj w Dębinie. Piękny obiekt, niestety nie mam kiedy skorzystać z takich dobrodziejstw, bo już muszę lecieć na trasę, a przybiegłem bardzo późno, bo przed północą. Także nie wszystko można spróbować, ale wypoczęty zaraz śniadanie, także mam nadzieję, że również będzie kolejny dzień bardzo udany. Piękny obiekt, Magra Club za rowami, także polecam. Piękne miejsce na wypoczynek. No i naprawdę bardzo wysoki standard. Magra Holiday Club. Dziękuję bardzo za gościnę, za wspaniały poczęstunek. Dzięki Wam po siedemnastogodzinnej podróży przez wybrzeże z Białogóry do Dębiny właśnie mogłem się zregenerować. Wspaniały obiekt. No i co? Lecę dalej, bo trasa dookoła Polski czeka. Dziękuję jeszcze raz za wszystko i super, że też trzymacie kciuki. Na mapie trasa wydawała się linią prostą, na przykład płaską, ale jak widać jest i czerwony szlak, i korzenie, i to wszystko spowalnia, ale widoki są przepiękne, więc jest przygoda, jest fan. Jeszcze tak długo nigdy nie byłem nad morzem, a w zasadzie wzdłuż jego wybrzeża. Rano świetny hotel, a teraz <laughs> rzeczywistość, czyli <clears throat> pod wiadomym sklepem kawusia, hot dog do przekąska, taka powiedzmy przedpołudniowa, żeby nabrać sił. Tak to jest na trasie. Zmiana butów z trailowych na asfaltówki. Tu trochę jedzenia w plecaku trzeba troszeczkę tam uporządkować, ułożyć. Barki już, no bolą trochę, bolą. Troszeczkę zaczyna kropić, ale to przy tych temperaturach to jest orzeźwienie. Także mała przerwa techniczna na zmianę butów, bo teraz patrzyłem, analizowałem cały czas yy, Analizuję trasę i widzę, że będzie dłuższy odcinek asfaltowy, więc lepiej mi się pobiegnie w typowych asfaltówkach. A dzisiaj było znowu dużo trailu, więc znowu spowolniło tempo. No ale takie życie. Gdzieś między Ustką a Jarosławcem biegnę sobie taką oto asfaltówką, więc troszeczkę tempo lepsze. Ale początek dnia to piasek, klify, korzenie, więc to wszystko zajmuje czas. Ale jak widać, energii pełno, właśnie podjadłem trochę, więc tak trzeba energię dostarczać, uzupełniać płyny. To ważne, mam ze sobą żelazo, kupiłem jeszcze witaminę C do rozpuszczenia, także nie zapominam, żeby dbać o siebie. Czasami jadam w restauracji na trasie biegu dookoła Polski, czasami w pizzerii, czasami w fast foodzie, ale częściej zwyczajnie na drodze jakieś ciacha albo kabanosy. No i obliczając, ile jest do następnego sklepu. A czasami godzina siedemnasta i bez obiadu. Może będzie, może nie. Może będzie tylko kolacja. Zależy, o której dobiegnę, czy będzie otwarte. No. Jest zabawa, jest fun, jest przygoda, challenge. Ale jest cały czas optymizm i dużo, dużo siły. Kiedy biegniesz kolejne kilometry, godzinę czy dwie, w nadziei, że ten jeden, jedyny sklep w okolicy gdzieś będzie czynny. Znowu na sprzedaż nie ma. Więc mam siedem kilometrów już do dużego miasta. Godzina osiemnasta, bez obiadu. Więc tam naprawdę będzie solidna w Jarosławcu kolacja i obiad.
Takie przemyślenia jeszcze po dzisiejszym dniu. Jeżeli ktoś się zastanawia, czy duża jest różnica między supportem a bez supportu, więc z supportem jedzie ekipa obok lub niedużej odległości, regularne posiłki, witaminy, suplementy, odżywki, wszystko co trzeba. No już nie mówię o okładach lodu, miska z zimną wodą dla regeneracji stóp. No i oczywiście bez plecaka i tak dalej. Czyli jak w domu. Albo pod super opieką. A samemu, tak jak ja teraz, śniadanie jadłem o siódmej rano. Jest godzina dziewiętnasta trzydzieści. Jeszcze nie jadłem obiadu, czyli nie jadłem nic, żadnego ciepłego posiłku. Zaraz może zjem już no, kolację, ale muszę nadrobić to potężnie jeszcze tym niezjedzonym obiadem. A po drodze dwa sklepy zamknięte w odległości kilkunastu kilometrów. No i co? Macie do wyboru sklepy typu chipsy z piwem. I co można tam kupić? Bułę nie, nabiału nie, napoje gazowane raz takie, raz takie, woda, soflaski. O, wybór jedzenia co? Banana. Wybór nieciekawy. Więc trzeba przetrwać, walczyć, być twardym, bardzo, bardzo twardym, bardzo zahartowanym. Ale już po Szkocji, Badwater Spartathlon i e, przez Anglię i blisko pięćdziesięciu biegach ultra. Dla mnie to jest normalka. A dzisiaj być może pośpię sobie na plaży, bo fajne klimaty, jest bardzo ciepło i szum morza. No i liczę na piękne powitanie obsadzie.